Dobra, jeśli chodzi o nagrywanie w OBS-ie, to najpierw tego. Masz mi, dobra, no tu sceny. No to stworzysz sobie scenę na przykład gry. A żeby stworzyć, to zobacz, robimy sobie coś takiego. Albo, a nie, czekaj, się robiło. Coś się zrobiłem. Dobra. C plus. <clears throat> Dajemy sobie scenę 2. No i teraz tak. Plus. Przetrwanie ekranu. Ok. Ok. I powinno być. Ja sobie zrobiłem jeszcze raz. Ekran 2 na przykład sobie zrobimy. Ok. Sobie to wybierzemy. No i to chodzi w tym nagrywaniu całym. Jeśli chodzi o tworzenie konta, no to tutaj ustawienia. <clears throat> Ustawienia. Muszę chwilę załadować. O. Ty masz transmisję i tyle. No i tak, będziesz chciał nagrywać, jak na przykład klikniesz tutaj rozpocznij z tego, rozpocznij nagrywanie. A to ty, jak ty masz podłączone konto, to i tak musisz podłączyć to konto i tyle. Elo.